Cześć, witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam. W tym materiale zrobimy sobie epilog.
Odpoczywaj, dziewczyno, odpoczywaj, póki możesz. Niedługo
Okej, bardzo ładnie, że weszliśmy tutaj do kaplicy.
zniknęła. Dlaczego na nas nie zaczekała? Co się stało, to się nie odstanie. Jorin, Donan, tak wielu straciliśmy przez nienawiść. Nie możemy stracić też Neyrelli. Ruszajmy.
Ruszamy. O kurde, a co tutaj?
Hmm. Czy to się nigdy nie skończy?
Josef, co ty tutaj robisz?
Ech, zejdź mi z drogi. Przybywam po Horadrima.
Możesz chwilę zaczekać? Będę chować przyjaciela.
Wykopiemy mu grób w twoim imieniu.
O, to miło. Ale kto wykopie wasze?
Zabić heretyka!
Kurczę, myślałem szczerze, że będą silniejsi tutaj.
Horadrimowie wykorzystali zakazaną magię, by sprowadzić na nasz świat wielkie zło. Wyplęcie ich z tego świata w imię Ojca i odzyskajcie kamień dusz.
Josef uratował mnie w nowisku. Nie byli naszymi wrogami.
Byli głupcami. Nie mam na to czasu. Ruszam do Scosglen. Donan zasługuje na to, żeby pochować go z synem.
Sądziłem, że umarłym nic się nie należy, gdy żywi są w niebezpieczeństwie.
Hm.
Hm. Całkiem mądre. Ale ja dałem słowo. Dlatego musisz jechać na północ. Od razu. Jeśli katedra jeszcze jej nie dopadła, Neyrella może być w drodze do krypty. Znajdź ją, a później spotkajcie się ze mną w posiadłości Donana.
Będziemy jej szukać, Neyrelli. Nie zostawimy jej w potrzebie, zawsze też nam pomagała tutaj. Dobra, jak byśmy mogli się tam najszybciej przedostać? Poziom czterdziesty nam sugerują tutaj. Stoż Erimana rzucił mi się w oczy. Przenieśmy się tam w pobliże naszym teleportem, żeby nie wędrować już tyle. Dobra, tędy skoro chcesz, wiemy, w mieście jest ograniczenie prędkości.
Ścieżka łusek. To właśnie widziałam w odbiciach. Jesteśmy blisko. Jeszcze cię ocalę, matko. Obiecuję. Dowiem się jak. Nie tego się spodziewałam.
Dobra.
Ale nie traćmy nadziei.
W krypcie, czy będzie spokojnie?
Myślałam, że już mnie trochę znasz. Jestem jak moja matka. Gdzie trop, tam droga. I będę nią podążać do końca.
Kurczę. Nie ma tu jej. Gdzie my mamy dalej wyruszyć teraz? Tutaj powiadasz. Krypta Horadrimów. Ale tu jesteśmy. Tutaj. Posiadłość Donana. No tak, Lorath o tym wspominał, ale na pierwszy rzut oka na mapie nie zauważyłem tego miejsca niestety. Jest sporo tych znaczników, ale zwiesił serwer.
Niestety słyszę, że wracasz sam.
Ale zwiesza mi tą kascenkę coś.
Poświęciłam dużo czasu, by rozgryźć ten szyfr. Mam nadzieję, że pamiętasz, jak go odczytać, Loracie. Bo jesteś teraz ostatnim z Horadrimów. Moja matka chciałaby, żebym została z tobą. Wierzyła, że Horadrimowie znają wszystkie odpowiedzi. Nie wiem, czy rozpoznałaby mnie w osobie, którą się staję. Trudno mi teraz o niej myśleć. Ale potem przypominam sobie ciebie i Donana. Nie byliście wszechwiedzącymi Horadrimami. Byliście zgorzkniali, pełni niepewności, ale byliście też dla mnie przyjaciółmi. Ta świadomość pozwala mi iść dalej, chociaż przede mną daleka droga. Wasza niedoskonałość dała mi nadzieję, tak potrzebną, by stawić czoła temu, co nadchodzi. Jemu i jego braciom. Nie wiem, ile czasu mi pozostało, ale musi istnieć jakaś odpowiedź. I muszę ją znaleźć. Sama. Wiem, że chciałbyś iść ze mną, ale dość ludzi zginęło przez moją nieostrożność. Nie mogę ryzykować, że ciebie też to czeka. Bo jeśli się mylę, świat będzie cię potrzebował, by przetrwać i naprawić moje błędy.
Wiem, że nie to chciałeś usłyszeć, ale nie możesz się poddać. Nie tym razem. Życz mi szczęścia, Loracie. Bo jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, już nigdy się nie zobaczymy.
Mefisto z Neyrellą, nie? Kurde, i to jest dopiero koniec fabuły, nie? Bardzo fajnie się grało w tą fabułę, ale myślę, że jeszcze nas na kanale czeka sporo przygody, bo chciałbym wbić na wyższy level świata, przede wszystkim spróbować tam swoich sił. Jak dobrze wiecie, jestem jeszcze amatorem gry w Diablo. Trochę musimy ten build barbarzyńcy naszego jednak dopracować, ponieważ no mam wrażenie, że on za słabo bije. Za słabą ma moc ataku, tysiąc sto sześćdziesiąt, tak? Wydaje mi się, że na tym poziomie, który mamy, czyli czterdziesty szósty, powinien mieć on znacznie wyższy poziom. Też jakoś te przedmioty mi lepsze nie wypadają. A wy na sam koniec może napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej grze, co sądzicie o tej serii w moim wykonaniu, jak wam się live z Czarodzieja podobały i tak dalej. Oczywiście dla chętnych subskrypcja kanału, aby śledzić dalsze przygody mojego barbarzyńcy Bolka, czy też czarodzieja Kapibary. A do tej pory dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali mój kanał, kanał, zostawili jakiś komentarz, napisali co sądzą, czy łapkę dla zasięgów zostawiły. Jeszcze raz serdecznie wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!